Różnica między cómo, cuál i qué. Podsumowanie. Aby dobrze zrozumieć i podsumować w sposób taki bardzo obrazowy, postanowiłam użyć przykładu książek. Zajmiemy się trzema zaimkami pytającymi cómo, czyli jak, qué, czyli który, co i cuál, też który. I tu pojawia się największa zagwozdka, jak rozróżnić qué i cuál. Zapraszam. Wyobraźmy sobie taką sytuację, że tak, ja jako nauczyciel pytam Ciebie, ¿qué tipo de libros prefieres leer? Jaki rodzaj książek lubisz czytać? Pytam Ciebie ogółem, dlatego zadaję pytanie, ¿qué tipo de libro te gusta leer? Kiedy Ty mi odpowiesz na przykład me gustan libros de aventuras, czyli lubię książki przygodowe, ja mogę dać Ci wybór i na przykład te presento tres libros, uno, dos y tres. I cuando tú tienes las opciones, kiedy masz opcję do wyboru, to mogę zapytać się Ciebie, cuál prefieres, którą wolisz. Ale dopiero cuál prefieres zadajemy, kiedy już jest opcja, jest już wybór konkretny. Także myślę, że ten przykład dobrze Ci zobrazuje, jak to działa. Teraz tak, inne przykłady z użyciem tych trzech zaimków pytających. ¿Qué es esto? Co to jest? Esto es un libro. ¿Qué es esto? Co to jest? ¿Cómo es esto? Jakie to jest? ¿Cómo es este libro? Jaka jest ta książka? Este libro es un cuento y también tiene partes de gramática. Es de nivel A1. Czyli jak mamy pytanie, ¿cómo es este libro? To opisujemy daną rzecz, jaka ona jest. ¿Qué es esto? Co to jest? Pytamy ogółem. A kiedy mamy wybór, ¿cuál prefieres? Tak w najprostszy sposób można Ci to zobrazować. Chcesz więcej takich darmowych, krótkich lekcji języka hiszpańskiego? Koniecznie zaobserwuj ten profil, zostaw mi lajka lub serduszko, a może skusisz się także na komentarz. Jeżeli chcesz troszeczkę więcej niż taka krótka lekcja, zapraszam Cię na wpis blogowy, gdzie wyjaśniam dalsze części i różnice, a także znajdziesz ćwiczenia do tych trzech zaimków pytających cómo, cuál i qué. Wystarczy, że klikniesz w link poniżej. Do zobaczenia na kolejnej lekcji.